Gdzie ty idziesz?
No, idę wyjść.
Nie, ty nigdzie nie idziesz, ty masz szlaban.
Czemu? Co ja znowu zrobiłam?
Co znowu, co zrobiłaś? A nie pamiętasz już?
Tak. Nie, oświeć mnie.
No halo, no a wczoraj jak przyszłaś nachlana do domu, opowiadałaś, że się z wilkami nachlałaś.
Co ja zrobiłam? Z wilkami?
Zostajesz w domu, nigdzie nie idziesz.
Wiesz co, mam ciebie dosyć.
Mów do rąki.
Tą rączkę sobie w dupę wsadź.
Tak? Idź, wyjść, już!
A się wierzę, że idę do babci.
Już! Idź!
Co za człowiek jest, jak tej baby nie widzę.
O, witaj, Kasiucho.
Czego chcesz?
Miałabyś się może ochotę ze mną napić?
Nie, nie miałabym się ciebie tam ogrzać do matki, wiesz?
A co i?
I sobie pójdę. Cześć, babciu.
Witaj.
Co się stało?
Moje kwiatki zmienią moje ukochane. Mój Stasiu dzisiaj cześć ode mnie.
Tak ci współczuję. Ale to było na niby. Teraz jak mamy siera, wcale ci nie współczuję. Niech ci kwiatki więdną. Przez ciebie sam owszem mamy poznać się ze swoim głupim przyjacielem wilkiem. Wiesz co, niech ci zdychają te kwiaty.
Idź, idź, idź!
I pójdę i wiesz co? Mów do rąsi!
Idź.